To będzie troszeczkę inny film niż regularnie postuję na moim kanale. Zmiany, jakich potrzebuje Hearts of Iron 4, oczywiście w mojej opinii. Moi kochani, nasza ukochana gra Hearts of Iron 4 staje się już trochę dziadkową grą. Gramy w nią dniami i nocami, szerząc potęgę związku, znaczy Wielkiej Polski, tak? Od razu powiem, nigdy nie nagrywałem też takich filmów, więc jeżeli uznasz, że chciałbyś więcej takich treści na kanale, to możecie polubić ten film, napisać mi o tym też w komentarzu. I teraz, słuchając opinii innych graczy, jak i swoich, wpadłem na parę pomysłów, dzięki którym Hearts of Iron 4 mogłoby stać się naprawdę dobrą grą strategiczną o tematyce II wojny światowej. W komentarzach możecie mi napisać swoje pomysły na zmiany i co wy byście chętniej zobaczyli w tej grze. Oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie do dyskusji, bo mam wrażenie, że naprawdę jest o czym. Punkt pierwszy. Cele narodowe. Mam wrażenie, że cele 35-dniowe o wiele lepiej zadziałałyby w Hearts of Iron 4 niż te 70-dniowe. Przy celach 35-dniowych masz takie poczucie, że wiesz, cały czas grasz, cały czas coś się dzieje, już abstrahując tutaj od absurdu robienia 70-dniowego celu, aby uzyskać jedną fabrykę cywilną. 35-dniowe cele dają o wiele więcej możliwości, o wiele szybszy rozwój i ogólnie więcej kontentu dla nas graczy, a o to nam wszystkim chyba najbardziej zależy. 35-dniowe cele byłyby też takim jakby wypełniaczem, że w pewnym momencie robisz jedno drzewko, nie masz już co klikać, a tak mielibyśmy dwa razy więcej celi, dwa razy więcej rzeczy do zrealizowania i to by było coś, co mi się wydaje byłoby o wiele, wiele lepsze. Bo powiem wam tak, nie za bardzo chce mi się dusić 70-dniowy cel, żeby dostać 5% war support albo jedną fabrykę wojskową. Wolałbym nawet, żeby te wartości były jeszcze bardziej rozbite, ale na przykład, żeby było zamiast 70-dniowego celu, żeby były dwie 35 i na przykład jeden dodaje to, drugi to. Mi się wydaje, że o wiele bardziej by na tym gra skorzystała. Punkt drugi to będzie kontrola badań za pomocą AI. Nie wiem, czy kojarzycie taką sytuację w grze, że wybadaliście już praktycznie wszystkie potrzebne wam techy, prowadzicie wojnę i w międzyczasie po 2 latach sobie przypominacie, że nic nie badacie. Boże, zrymowałem, normalnie jestem rap godem, nie? Ja w takiej sytuacji jestem praktycznie cały czas i to jest rozwiązanie też, które zaczerpnąłem z Hearts of Iron 3, gdy było tam takie rozwiązanie. Prosty przycisk, moi drodzy, i w momencie, gdy go klikasz, AI automatycznie zajmuje się badaniami za ciebie. Mam wrażenie, że to też mogłoby być spoko dla nowych graczy, którzy nie za bardzo wiedzą, co badać na początku. Oczywiście nie mówię tutaj o takich starych wygach Hearts of Iron 4 jak ja czy wy, że my znamy określonego builda, idziemy pod czołgi, badamy to, samoloty, to, tamto, ale zauważcie, że jeżeli na przykład gramy Niemcami pod czołgi, no to wyczukujesz sobie tylko armaty, standardowo przemysł i praktycznie rozjeżdżasz świat czołgami, nie? I wtedy to AI by było, mi się wydaje, potrzebne, bo na przykład jest 39 rok, ty masz wojnę z Polską, wjeżdżasz przez Belgię do Francji, stary, i nie myślisz o tym, żeby dodać, nie wiem, wydobycie drugie podczas bitwy o Paryż do badania. A tak to AI automatycznie mogłoby ci badać, czy to flotę, czy to to, czy to tamto, czy jakieś techy. To mi się wydaje byłoby bardzo spoko. Trzeci punkt, moi drodzy, to będzie możliwość kończenia wojen bez podbijania całego świata. I to uważam, że mogłoby być game changerem. Jest to też, uważam, w mojej opinii zaraz przy 35-dniowych celach jedna z ważniejszych rzeczy, jakie można by było dodać. Wiecie, ja zrobiłem wszystkie osiągnięcia w Hearts of Iron 4, jestem takim psychopatą.
Lecz jestem już znużony po prostu i zmęczony, że w tej grze prowadzenie wojny totalnej musisz każdym państwem prowadzić wojnę totalną bez względu jakim grasz. Znudziło mnie to i pewnie was już też to znudziło. Chodzi mi bardziej o to, że wyobrażacie sobie, gracie drugą wojnę światową Niemcami na przykład. Podbijacie Polskę, Belgię, Holandię, Luksemburg, Francję. Macie możliwość na przykład decyzji albo za pomocą jakiejś nowej, innowacyjnej mechaniki, przepraszam, za którą oczywiście Paradox sobie policzy swoje, wejścia w konferencję pokojową na przykład bez podbijania Anglii i USA. Już wam rozwijam to, co mam na myśli. Chodzi mi bardziej o to, że przy takiej mini konferencji, decyzji, czy zwał jak zwał, na przykład na danych terenach, które okupujesz, mógłby być mniejszy ruch oporu. Ziemię można by było łatwiej integrować po jakimś czasie do swojego też imperium, nie? I tutaj mam wrażenie, że majory też tego nie do końca tak mocno potrzebują, ale w Hearts of Iron 4 to nie jest tylko historia drugiej wojny światowej, nie? To jest, moi drodzy, też historia alternatywna i dlatego uważam, że taka zmiana byłaby mega potrzebna. Bo wiecie, ile razy można ten sam konflikt drugiej wojny światowej rozgrywać? No 90% graczy pewnie, którzy mnie oglądają i którzy grają w Hoja, grają sobie historie alternatywne. Tu jakiś król, tu to, tu tamto, żeby się pobawić, żeby się coś podziało na tym świecie. Wyobraźcie sobie na przykład taki scenariusz. Gracie Polską, cele niehistoryczne, atakujecie Polską w 1941 roku ZSRR, lecz w połowie wojny macie możliwość przykładowo zaproponować pokój danemu państwu z obecnym utrzymaniem granic. I na przykład wtedy jest White Peace, jeżeli się obie strony zgadzają, granice są zatrzymane. Boże, to by było, moi drodzy, fantastyczne, dałoby to takie duże możliwości do roleplayu i mam wrażenie, że usprawniłoby o wiele, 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 wiele tą grę. Już tutaj wiecie, o osiągnięciach też miałem nic nie wspominać, ale zrobiłem je wszystkie i mam dość. Jak patrzę, jak Paradox dodaje osiągnięcia pokroju Afganistanem kontroluj Irak, okej, i ja zrobię to osiągnięcie, ja będę nim kontrolował Irak, ale nie zaliczy mi go, bo muszę być na przykład po konferencji pokojowej, a Irak dołączy do aliantów i co ja mam Afganistanem podbijać Stany Zjednoczone i Anglię, żeby zrobić osiągnięcie? Powiem wam szczerze, że to nie ma kompletnie żadnego sensu, jeżeli chodzi o gameplay. Stary, jeżeli masz osiągnięcie pokroju jako Afganistan kontroluj Irak, albo jako Persja kontroluj powiedzmy Afganistan i Irak, to jaki jest sens pakowania się w wielką wojnę z mocarstwami tego świata i robienie desantów na Brazylię? To kompletnie psuje imersję tej gry. Powinna być możliwość, że gdy kontrolujesz dany teren, to na przykład wysyłasz zapytanie, klikasz jakąś decyzję i masz to osiągnięcie, a nie, że musisz to posiadać po konferencji pokojowej i siedzisz, stary, do lat 50., żeby zrobić desant. Boże, to jest tak nudne, naprawdę, a mówi to gościu, który robił te wszystkie osiągnięcia. To jest tak nudne, to jest tak powtarzalne, że czujesz, że każde osiągnięcie robisz w ten sam sposób.
I mam wrażenie, że dodanie tej mechaniki, moi drodzy, byłoby naprawdę game changerem, jeżeli chodzi o grę, osiągnięcia, historię alternatywną, mody, to by było naprawdę coś, nie? Punkt czwarty, przerobienie agencji. Moi drodzy, 70% graczy Hearts of Iron 4 nie używa w ogóle agencji. Nie pytajcie mnie, skąd wiem, zaufajcie mi, znam naprawdę ludzi, którzy się bawią tą grą i tak wyglądają statystyki. Ogólnie obecnie agencje, moi drodzy, jeżeli grasz kampanię single player, są jedynie użyteczne do tego, żeby zrobić sobie collaboration government, głównie na Związek Radziecki, żeby szybko skapitulował, co nie? Tak to wygląda, ewentualnie na USA. Lecz co gdyby dodać tam całkowicie nowe rzeczy, takie jak na przykład masowe szpiegowanie armii przeciwnika? Przykład, jeżeli masz na przykład olbrzymią siatkę szpiegowską na terenie wroga, twoi szpiedzy mogą sabotować jego armię, war support, stabilność i już tłumaczę w jakim sensie, bo to też jest w grze, ale nie jest tak zrobione, jak mogłoby być zrobione. Chodzi bardziej o prowadzenie cichych działań propagandowych, aby powoli dezintegrować państwo przeciwnika. Obecnie w mojej opinii te agencje są też w tak surowym punkcie, że nie są za atrakcyjne też dla nowego gracza i do grania. Co przez to rozumiem? Na przykład, jeżeli twoi agenci będą w stanie na przykład zorganizować jakąś siatkę szpiegowską w jakiejś fabryce sowieckiej czy coś w tym stylu, to na przykład te czołgi, które zostaną tam wytworzone, mają mniejszy atak czy coś takiego, bo jest sabotowana praca, sabotowany przemysł w tym kontekście, nie? Na przykład. Mi nie chodzi o bunty same w sobie. Ogólnie nie wiem, czy mam fajny pomysł na agencję, bo musiałbym nad tym tematem posiedzieć, ale mam wrażenie, że agencje no nie są zbytnio atrakcyjne do robienia po prostu. Ja agencję robię tylko i wyłącznie w momencie, w którym potrzebuję zrobić osiągnięcie. I to jest wszystko. Jak gram prywatnie, to kompletnie to olewam. Piątka to jest w mojej opinii więcej drzewek, alternatywnej historii, mniej bzdur pokroju jakichś mechanik, z których skorzystasz tylko raz w tej grze. I tutaj mi chodzi bardziej o dodatek ten Gotar Merdung, czy jakkolwiek się to nazywało. Mam wrażenie, że ogólnie ten właśnie dodatek był mocny, ale był troszeczkę przestrzałem. Ja sam spotkałem się z tym, że kompletnie nie korzystam z tych specjalnych budynków. Ja wiem, że tam się bada flame tanki, radary i tak dalej. I to jest fajna rzecz, ale powiem ci tak, żeby wygrać kampanię w Hearts of Iron 4, totalnie tych rzeczy nie potrzeba. Jedynie korzystałem w momencie robienia osiągnięć z tych budynków specjalnych, ale to nie dlatego, że chciałem, tylko dlatego, że musiałem. Więc jeżeli te budynki są w sumie spoko, jeżeli nastawiasz się na grę do lat 50. i mam wrażenie, że jest to też mega zmarnowany taki jakby potencjał, bo w tych budynkach specjalnych można by było odciążyć na przykład część badań, nie? Do tych budynków specjalnych, żebyś ty musiał je robić, żeby to nie była twoja decyzja, czy ty chcesz, czy ty nie chcesz to robić. Oczywiście też wiecie, no fajnie, że można sobie zrobić rattę dla mema, nie? Które zrobisz dwa razy i później powiesz, Boże, jaki cringe, już tego w życiu nie robisz, nie? No to rzeczywiście to jest mega fajne, ale wydaje mi się, że te ośrodki można by było wykorzystać naprawdę w o wiele lepszy sposób. Co gdyby te ośrodki na przykład wytwarzały premie? Gdyby usunąć bonusy do wyszukiwania na przykład powiedzmy artylerii, wyszukiwania karabinów i tak dalej, i gdyby na przykład od tych ośrodków zależało, wrzucasz sobie jakieś tam badanko i dostajesz losową premię na przykład do szybszego wyszukania broni, artylerii, samolotów, coś w tym stylu. Mi się wydaje, że to by było całkiem spoko. I też z jednej strony fajnie, że Paradox coś próbuje zrobić, zmienić, dodać coś nowego, ale mam wrażenie, że o niebo lepiej by było i o niebo lepiej by to wyszło, Gdyby robili nowe drzewka po prostu historyczne na te państwa, które tego potrzebują, takie jak Japonia, tak naprawdę, takie jak USA, bo te drzewko jest beznadziejne. Angielskie drzewko dla mnie jest fe, wolałbym coś nowszego, francuskie to samo. Wydaje mi się, że gdyby skupili się na reworku tych państw, jak i więcej drzewek od alternatywnej historii, to wyszłoby to o wiele lepiej. I tak szczerze, naprawdę nie pogardziłbym, jeżeli następny dodatek miałby naprawdę mniej nowych superanckich mechanik, z których skorzystasz dwa razy i masz je w dupie, a dwa razy większe drzewka. Nie oszukujmy się, gracze Paradoksu kochają dwa razy większe drzewka. Dać jakieś specjalne dodatkowe decyzje, to by było coś. Szóstka. Nowe surowce pokroju węgla, drewna i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, podczas okresu II wojny światowej było bardzo dużo strategicznych surowców. To, że w Hearts of Iron 4 ropa jest strategicznym surowcem, to nie znaczy, że podczas II wojny światowej była najważniejsza na świecie. Były rzeczy pokroju niklu, różnych metali, moi drodzy, i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tutaj rozwijał, bo nie jestem na lekcji historii, tylko jestem, moi drodzy, przed komputerem i gram w Hoja. Tutaj mam też wrażenie, że jest ogromne pole do popisu naprawdę z nowymi surowcami, bo można dodać naprawdę tonę nowych surowców, które całkowicie zmienią tę grę. Jeżeli grasz, to w pewnym momencie będziesz musiał zmienić cel wojny z totalnego zniszczenia danego państwa i twojego przeciwnika i musiałbyś bardziej się skupić na zajęciu strategicznych regionów z danym surowcem. Coś jak Niemcy potrzebują rumuńskich pól ropy i Baku od Związku Radzieckiego i handlu wolframem ze Szwecją. Coś w tym stylu, tylko rozbiłbym to jeszcze bardziej na węgiel, moi drodzy, na drewno i tak dalej, i tak dalej. To by mogło być całkowicie super. Moi drodzy, jeszcze jeden punkt, czyli punkt siódmy, który uważam, że mógłby dużo zmienić, czyli zmniejszenie, moi drodzy, kosztu produkcji supply hubu. Ja nie będę tutaj się chwalił, ani nie będę nic mówił. Jeżeli ktoś mnie zna bardziej prywatnie, wie, jakie mam wykształcenie i wie, na czym się znam i na czym się nie znam. Moi drodzy, punkty zaopatrzeniowe są bardzo ważne, jeżeli chodzi o wojnę front. Logistyka jest rzeczą najważniejszą, ale te punkty zaopatrzeniowe nie powinny mieć aż takiego ogromnego wpływu na grę. Już tłumaczę dlaczego. Ponieważ kolej i infrastruktura są tak samo ważne jak punkty i zgromadzenia zapasów i tak dalej, przesyły kolejowe i tym podobne. Uważam, że punkty kolejowe nie powinny się budować tak długo i powinny się budować dwa razy szybciej, że powinno się uciąć ich koszty o połowę, jak nawet nie o 60%, żebyś ty był w stanie szybko wytworzyć taki punkt zaopatrzeniowy, żebyś był w stanie też zlecić, która dywizja ma się utrzymywać w danej prowincji. I kolejna sprawa, troszeczkę ulepszyć system kolei i infrastruktury, żeby to jeszcze bardziej wpływało na zaopatrzenie niż te punkty. I mam wrażenie, że ta gra by była o wiele lepsza, ponieważ mam poczucie takie, że od ostatnich dwóch DLC-ków to już nie jest to Hearts of Iron 4, które kochamy. Tylko to jest ślepe, głupie i tępe zajmowanie punktów, moi drodzy, zaopatrzeniowych. Mi się wydaje, że tutaj troszeczkę mogliby z tym, że tak powiem, zbastować, bo nie każdy gra cały czas historię II wojny światowej i będzie mikrował jedną czy dwoma dywizjami czołgów, żeby zająć Punkt zaopatrzeniowy w Związku Radzieckim. Naprawdę. Podsumowując, moi drodzy, ten materiał w paru punktach. Większe drzewka, więcej decyzji, więcej 35-dniowych celi i ta gra będzie naprawdę najlepszą grą strategiczną. I to dosłownie. Oczywiście jeszcze logistyka i to by było miodzio. Oczywiście też na koniec zapraszam do polubienia tego filmu, jeżeli chcecie więcej takich pogadanek, a jeżeli kochacie Hearts of Iron 4, to polecam wam sprawdzić filmy i playlisty, które wam się teraz wyświetlają na ekranie.